W maju w H B O film za filmem. W niedzielę jak zwykle hity filmowe. Demi Moore w niezwykłym striptisie. Sharon Stone i Isabella Adjani Diabolik. Zakochany Christian Slater Usłane różami. Danny DeVito w roli ojca Matyldy oraz Sarah Jessica Parker, Mia Farrow i Antonio Banderas w Miami Rhapsody. A w kolejne soboty maja Kiefer Sutherland i Lou Diamond Phillips Renegaci. Bill Pullman jako partner niedoskonały. Gabriel Byrne kontra Ben Kingsley w Wojnie Mediów. Parodia filmów Tarantino, Plump Fiction i fantastyczna komedia Rozrabiaki w Waszyngtonie. Zobaczcie też Andie MacDowell i Kate Winslet. Maj w H B O to również drugie spotkanie z nocną sceną śmiechu. Film Andrzeja Wajdy, Wesele i Ziemia obiecana. Kino rodzinne, filmy produkcji H B O, Rebound, Druga szansa i Nocna zmiana, a także rewelacyjne dokumenty przyrodnicze i z cyklu Bez cenzury. W ostatni piątek miesiąca niespodzianka. Koncert U dwa z ich ostatniej trasy Pop Mart. Super Maj tylko w H B O.
Teraz najważniejsza jest oglądalność.
Zadzwoń i zamów H B O już dzisiaj.